A wiesz, że odnajdywanie swojego wewnętrznego światła to praca własna? I nikt tego za ciebie nie zrobi? Musisz przejść tą drogę sam, sama, bo taka, bo tak to wygląda. I oczywiście dostaniesz y, parę protipów, czy trochę więcej niż parę, natomiast to dalej będzie polegało na twojej pracy i na twoim zaangażowaniu i na twoim skupieniu się na samym sobie. Nikt tego za ciebie nie zrobi. Ty możesz dostać naprawdę złotą receptę, roz-, nawet rozwaloną, bo ja tak działam, że złote recepty y, rozkładam na czynniki pierwsze y, i ja ci mogę to rozłożyć na czynniki pierwsze, ale ja za ciebie tego nie zrobię. Musisz przejść tą drogę sam i będzie to wymagało twojej wewnętrznej pracy i twojego zaangażowania. Samo się nie zrobi. Nie ma takiej opcji. Poważnie. <laughs>